Cześć kochani, witam serdecznie zodiakalne ryby. Nie martwcie się, że o Was zapomniałam. O nikim oczywiście nie zapomniałam. Będziemy robić Wasz horoskop roczny na rok 2021. Po prostu musieliście poczekać na swoją kolejność. No, kolejność zawsze jest ustalana w oparciu o liczbę komentarzy pod filmami dla znaków wcześniejszymi, czyli w tym wypadku jak były czytania styczniowe, no to to właśnie było brane pod uwagę. Także komentujcie, warto tutaj pozostawiać po sobie jakiś ślad, no bo wtedy macie szansę, że będziecie w pierwszej kolejności realizowani. Ale nigdy tak nie jest, że kogoś pomijam. Drogie rybki, patrzymy, co Was czeka na rok 2021. Jeżeli ktoś chciałby sobie zamówić horoskop roczny indywidualny tylko dla siebie, akurat no, trafiliście na taki czas, że trwa promocja weekendowa, czyli zamiast 50 zł koszt takiego horoskopu to 33 zł. I tak jest aż do końca weekendu, czyli w praktyce do niedzieli, do godziny 24. Zaczynamy. Zaczynamy dla Was, tasujemy karty, no i już sprawdzamy, bo wiem, że czekaliście, wiem, że były osoby, które się dopytywały. Jak skończę rybki, to jeszcze robię później raki, więc na rakach będziemy kończyć. Wiem, że ktoś tam o raka też pytał, także oczywiście, że będzie znak zrobiony. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, tak żebyście mogli być na bieżąco, śledzić, co tutaj się dzieje, niczego nie przegapić. Zobaczmy, jakie będzie największe wyzwanie dla zodiakalnych ryb na rok 2021. Cesarz. Waszym wyzwaniem będzie załatwienie jakichś spraw urzędowych. Mogą one dotyczyć małżeństwa bądź firmy. Wszelkie tego typu sprawy związane z rejestracją, dopilnowaniem formalności, uporządkowaniem pewnych spraw, prowadzeniem legalnej działalności, zrealizowaniem wszelkich wytycznych. Dla niektórych może to być po prostu osoba. Osoba, która po prostu jest waszym mężem, może tak być, bądź po prostu jakiś starszy mężczyzna z waszej rodziny, na przykład ojciec, brat, dziadek, różna, różna konfiguracja. No ten mężczyzna może być dla niektórych wyzwaniem, czyli tutaj to niezależnie, czy jesteście kobietami, czy mężczyznami, no po prostu, jeśli będziecie mieć na swojej drodze jakiegoś cesarza, czyli może to być ktoś z autorytetem, z pieniędzmi, ze stanowiskiem, albo po prostu z własnym zdaniem, ktoś taki, wiecie, dominujący. Może to być zodiakalny baran dla niektórych. Jeżeli znacie właśnie taką osobę spod znaku barana, jest to mężczyzna, mężczyzna zadziorny, umiejący postawić na swoim, może właśnie jakiś taki wasz członek rodziny, który cieszy się estymą, poważaniem, z jego zdaniem trzeba się liczyć, a może po prostu reprezentujący powagę jakiegoś urzędu, jakiegoś stanowiska. No dla niektórych w prostej linii to będzie szef. Skoro to jest wasze wyzwanie, no to tutaj no, coś będzie na rzeczy, prawdopodobnie z tym mężczyzną bądź z instytucją, którą on reprezentuje. No i albo trzeba będzie się dogadać, albo podporządkować w jakiś sposób, zrealizować wytyczne tego mężczyzny. No, wszelkie tego typu sprawy. Tak jak powiedziałam, może to być związane na przykład z działalnością waszą gospodarczą, czy z rejestracją, czy z wyrejestrowaniem, czy po prostu, jeżeli jesteście w toku, no to z takim legalnym prowadzeniem, załatwianiem wszelkich spraw urzędowych, tak żeby to dobrze wyglądało, żeby było po prostu wszystko w porządku. W papierach musi się też wszystko tutaj zgadzać. Cesarz to jest ład i porządek. To jest ogólnie też porządkowanie różnych, różnych spraw w życiu, no, które po prostu do tej pory uporządkowanymi nie były. Gdzieś tam panował chaos, trzeba teraz te stajnie Augiasza po prostu posprzątać, gdzieś zrobić wokół siebie no jakiś porządeczek po prostu. Jak wy, drogie ryby, na to wyzwanie odpowiecie kartą świata? Bardzo dobrze. Dlatego, że będziecie otwarci tutaj na szeroko pojętą współpracę. Nie będziecie obracać się gdzieś tam w swoich ciasnych takich poglądach. Przede wszystkim przełamiecie schematy swojego postępowania i tak jak do tej pory podchodziliście właśnie do takiego mężczyzny, być może komunikacja była utrudniona, ponieważ wy swoje, on swoje, gdzieś tam ciągnęliście właśnie w swoją stronę. W związku z tym tutaj w karcie świata ja widzę takie odpuszczenie, spojrzenie z szerszej perspektywy, a po co ja mam tam się jakoś ścierać, po co ja mam się wykłócać, przecież to można jakoś załatwić. Widzicie możliwości dla dalszej współpracy. Niektórzy no, od tego cesarza będą uciekać w świat, czyli na zasadzie nie podoba mi się tutaj w tym cesarstwie, tutaj mnie do czegoś zmuszają, tutaj próbują na mnie coś wymusić, wdrożyć jakieś swoje reguły, zasady, których ja na przykład nie akceptuję, więc w ten sposób do tego wyzwania podchodzę, że się organizuję i no, wylatuję w świat, po prostu idę sobie gdzie indziej, w inne miejsce, które może być dla mnie bardziej przyjazne. Niektórzy po prostu, jeżeli to wy jesteście tymi cesarzami, czyli jesteście jakimiś na przykład mężami, stałymi partnerami, będą chcieli pójść w świat, być może zakończyć małżeństwo, być może szukać dla siebie jakichś innych perspektyw. Ci, którzy prowadzą własne biznesy jako ten cesarz, będą z kolei chcieli poszerzyć tutaj swoją sieć kontaktów, wyjść do szeroko pojmowanego świata, także świata internetowego, no ze swoimi usługami bądź produktami, czyli poszerzyć bazę swoich odbiorców i to jest bardzo ważne, bo trzeba się rozwijać nieustannie, gdzieś tam musi ten biznes się kręcić, rozwijać.
Niektórzy będą się inspirować nowinkami ze świata, niektórzy będą prowadzić jakieś liczne pertraktacje z rynkami światowymi, być może z zagranicznymi firmami podejmować współpracę. No ten świat może różne, różne rzeczy nam tutaj oznaczać, ale to jest bardzo dobre wasze podejście do tego wyzwania. Nie uciekacie przed wyzwaniem, tylko otwarcie tutaj stajecie w szranki, no bo skoro jest to wyzwanie, to troszeczkę nas zawsze takie wyzwania kosztują, ale nie ma tutaj jakiegoś wycofania z waszej strony, tylko właśnie taka chęć rzeczywiście rozprawienia się z tym, niezależnie od waszej indywidualnej sytuacji. Ok, teraz zobaczmy sobie, jak będą się przedstawiały kolejne miesiące dla Was roku 2021, styczeń, który już trwa. As pucharów na styczeń. Dla niektórych zakochanie, nowa miłość, nowa pasja, jakiś taki fajny, nowy początek. I to jest o tyle dobre, że jakby no, jest to tutaj skorelowane akurat z początkiem nowego roku, gdzie wiele osób właśnie sobie robi postanowienia noworoczne, każdy chce jakby oddzielić grubą kreską to, co było, zwłaszcza że ten 2020 dla wielu nie był jakiś szczególnie udany, więc każdy chce tutaj jakoś pozytywnie wejść do nowego roku, na przykład rozpocząć nową pasję, fajne są miłości takie poznawane na przykład w Sylwestra i rozwijane na początku nowego roku. No a z pucharów dla niektórych będzie też oznaczał ogromny, ogromny przypływ weny twórczej, pomysły na siebie, na to, co robicie, no albo możliwość zaistnienia ciąży. Luty dla zodiakalnych ryb. Tutaj mamy królową buław. No, jest jakaś kobieta, więc jeżeli faktycznie wy jesteście tym cesarzem, to pojawia się tutaj w waszym otoczeniu kobiecina, taka napalona, że tak powiem, gorąca, bo to jest trygon ognia, czyli to jest baran, lew bądź strzelec dla was. Znowu pojawia się ten baran, bo tutaj mówiłam w karcie cesarza o baranie. Może ten cesarz to tak naprawdę będzie cesarzowa, może to o kobietę będzie chodziło. No kobieta taka lubiąca sobie porządzić, to na pewno, ale też namiętna, bardzo atrakcyjna kobieta. Być może tutaj się szykuje na początek roku jakiś romans. Jeżeli to jest wasza szefowa, osoba jakaś związana z waszym środowiskiem zawodowym, to ona będzie od was wymagała dużej kreatywności. To, co do tej pory było, to nie wystarczy. Tu się trzeba będzie popisać właśnie wyobraźnią, coś nowego stworzyć, bo inaczej będzie niezadowolona. Marzec.
W marcu mamy czwórkę pentakli. Tutaj jest jakiś taki spokój, stagnacja, gromadzenie dóbr, szukanie oszczędności, czasami taki okres spokoju, wycofania, kiedy chcemy sobie po prostu posiedzieć w kąciku, robić swoje, ale tu bez żadnego takiego wyrywania się. Dla niektórych to będzie po prostu taki czas po takim wielkim wow, gdzie był as kielichów, gdzie była królowa buław, to marzec może przynieść takie wystopowanie w relacji, że nie ma już tego flow, które było wcześniej, troszeczkę tak jakby przysypiamy tutaj w tej relacji, albo ktoś po prostu stwierdza, że no musi się zająć swoją karierą i chwilowo jakby te relacje po prostu odpuszcza. Na jakiś czas przynajmniej. Kwiecień dla zodiakalnych ryb, a tutaj mamy królową mieczy. Więc jakaś kobieta się zdenerwowała, jakaś kobieta się odcina. Być może przez to, że niektórzy z Was w marcu nie będą poświęcali tej kobiecie czasu, to ta kobieta po prostu postanowi tutaj Was od siebie odciąć. Może to być zupełnie inna kobieta. Królowa mieczy, kobieta surowa, zasadnicza, może być związana z jakimiś przepisami prawnymi, procedurami. Kobieta, która będzie od Was wymagała jakichś ważnych dokumentów, dopełnienia formalności. Także tutaj może to być kobieta reprezentująca urząd. To mówiłam w karcie tego cesarza, więc kwiecień może być taki właśnie na załatwianie spraw urzędowych. Maj dla zodiakalnych ryb to jest paź buław. Tutaj albo będzie ważne dziecko, albo eksploracja jakichś nowych obszarów. Może przyjdą do Was właśnie tutaj pomysły na jakieś nowe działania, takie dosyć szybko wdrażane, bo paź buław ma to do siebie, że on działa szybko. To jest znowu ta energia ognia. Też uważajcie, bo mogą być pewne takie rzeczy nieprzemyślane. Tutaj jest też zaglądanie w oczy swoim strachom, swoim lękom, podjęcie jakiegoś rodzaju ryzyka. Czy to ryzyko się będzie opłacało? No to za chwileczkę zobaczymy, jak tam będzie się przedstawiać to dalej. Co w czerwcu dla zodiakalnych ryb? Tutaj mamy arcykapłankę. To jest rozwój, to jest nauka, to jest poznawanie jakichś tajemnic, to jest iluminacja, to są takie wewnętrzne jakieś prawdy, które do nas przychodzą, skupienie, wyciszenie, praca nad sobą głównie, nad swoim własnym rozwojem, być może podejmowanie jakiejś nauki tutaj. Więc faktycznie no tutaj może być taki szybki wstęp do czegoś, co okaże się znacznie, znacznie głębsze i bardziej Was wciągnie, aniżeli moglibyście się tego spodziewać. Lipiec, sierpień, miesiące wakacyjne dla ryb. W lipcu mamy rydwan, czyli faktycznie możecie tutaj wyjeżdżać na jakieś wakacje. W sierpniu pokazuje nam się as buław. Tutaj mogą też być romanse wakacyjne. Może być takie przemieszczanie się związane no po prostu z czasem odpoczynku, ale gdzieś mogą też być takie nawet niekoniecznie związane z wyjazdami, wejścia w szybkie romanse. To jest bardzo szybka energia. Znowu ta energia ognia Wam towarzyszy. Bardzo dużo tutaj tej ognistej energii. Nie wiem, czy to jest ta sama kobieta, która tam była, czyli ta królowa buław, że jedziecie tutaj gdzieś do niej, albo następuje zwrot akcji i odnawiacie ten romans, czy to jest po prostu zupełnie nowa osoba. Mnie to tak wygląda, jakby to był potencjał do czegoś nowego, a z buław przynosi nam właśnie taki potencjał. No dla niektórych oczywiście, abstrahując od sfery seksualnej, to będzie po prostu taki ogromny przypływ pasji, że nagle mam pomysły, chcę to robić, chcę realizować natychmiast. I następuje taki właśnie zwrot akcji. Tu w arcykapłance byliście bardzo wyciszeni, skupieni nad czymś, a w karcie rydwanu to już jakby jest coś w fazie takiej końcowej, co można wypuścić na świat, pokazać. Oczywiście tutaj dopiero ten potencjał się zaczyna, tu będziecie coś dopracowywać, ale już nie ma takiej pracy gdzieś tam w ukryciu, tylko tutaj już cały ten potencjał jest pokazany. Już gdzieś tam prezentujecie to i następuje taki przełom zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. Zobaczmy, co we wrześniu Was czeka, drogie ryby. No tutaj mamy dwójkę pucharów. No słuchajcie, z tego romansu może narodzić się miłość. Natomiast jeżeli bylibyście kimś takim w typie wolnego strzelca, to tutaj może dzięki tej waszej kreatywności, dzięki temu, że się pokażecie, we wrześniu ktoś może Wam zaproponować po prostu umowę, spółkę, podpisanie jakiejś umowy, że Wy będziecie na przykład dostarczać coś, ktoś inny będzie to dystrybuował, sprzedawał i tak dalej, i tak dalej. Więc to w zależności od tego, czy kogoś interesuje sfera prywatna, czy kogoś interesuje stricte sfera zawodowa. Ale tu są dobre perspektywy i na jedno, i na drugie. Wrzesień dobrze się pokazuje. Październik dla zodiakalnych ryb. A tu mamy z kolei kartę wisielca i to może być takie chwilowe wstrzymanie spraw, czyli trzeba będzie coś po prostu tutaj jeszcze dopracować, dopiąć, coś jeszcze nie jest gotowe, pomimo tego, że na przykład jakaś umowa się wykrystalizowała, została zawarta, no to teraz trzeba jeszcze pewne rzeczy wstrzymać, bo to musi być na przykład ten okres przygotowawczy, coś musimy właśnie przygotować, coś musimy zrobić, żeby to mogło funkcjonować, żeby już można było tak całkowicie tutaj na przykład zacząć jakąś produkcję. Dla niektórych jest okres takiego zawieszenia ze względu na to, że na przykład no, niby jest ten związek, ale chwilowo jeszcze powiedzmy w październiku nie będziecie mogli być razem z jakiegoś powodu, ale też dla niektórych może być tak, że to, co przyjdzie, czyli ta miłość, uczucie, związek, praca, cokolwiek, przewartościuje całkowicie wasze życie, czyli wywróci wasz świat do góry o 180 stopni, zaczniecie inaczej spoglądać na pewne sprawy. Ci, którzy do tej pory też byli tacy nieustatkowani, Być może pomyślą o poważnym związku. Listopad dla zodiakalnych ryb, co przyniesie? No słońce, czyli tutaj są pozytywne perspektywy. Wszystko będzie Wam się ładnie układało w listopadzie, będzie w życiu miłosnym pozytywnie, będzie w pracy pozytywnie, w zależności od tego, co kto potrzebuje. To jest też ogromna pasja, radość życia, cieszenie się tym, co mamy, olbrzymi optymizm. No za sprawą właśnie tego, że tutaj sprawy pięknie się będą układać, też Wy jakby będziecie podbudowani tym faktem i będziecie po prostu cieszyć się życiem. Bardzo ładne energie tutaj są. No i na grudzień roku 2021 dziewiątka pucharów, spełnienie, spełnienie marzeń, takie po prostu właśnie cieszenie się każdym dniem. A chciałam Wam pokazać jeszcze, że tutaj macie kartę świata właśnie pod spodem. To jest ta karta, jak Wy odpowiecie na wyzwanie, czyli Wy będziecie w pełni otwarci na nowe i dzięki temu to nowe przyjdzie do Waszego życia. No i po prostu czeka Was taka, powiedzmy, rewolucja tutaj rzeczywiście, ale na plus. Ja myślę jeszcze, że można te karty początkowe w ten sposób interpretować, że jako wyzwanie cesarz pokazuje wasze jakieś takie utarte schematy postępowania, bo cesarz ma zawsze w głowie swoją wizję i on sobie tak robi, jak robił od wielu, wielu lat. On nie lubi zmieniać swojego podejścia. On zawsze ma jakieś takie swoje metody i jest niechętny do jakichś takich większych zmian, do rewolucji. Natomiast odpowiadacie na to wyzwanie kartą świata, więc rzeczywiście rewolucjonizujecie wasze życie, otwieracie się na inny rodzaj postrzegania, na coś nowego. I tutaj rzeczywiście widać, że to wam przyniesie spore korzyści. Przestajecie być takimi być może osobami konserwatywnymi też. Zobaczmy jeszcze w kartach czasu. Najważniejsze okresy w roku 2021 dla zodiakalnych ryb. Najważniejsze okresy dla zodiakalnych ryb. Najważniejsze okresy. Ok. Siódmy dzień tygodnia. Siódmy dzień tygodnia to jest akurat sobota w tej talii, dlatego że niedziela jest pierwszym dniem tygodnia. Sobota jest tutaj dla Was ważna. Być może też siódmy dzień tygodnia, siódmy dzień miesiąca, w ogóle siódemki mogą tutaj odegrać ważną rolę na przykład w Waszym życiu. Wszystko, co związane z siódemkami, z ich wielokrotnością i o co chodzi z tą sobotą. Co tutaj w sobotę może się wydarzyć, co tu jest ważne. Piątka kielichów, W sobotę możecie doznać jakiegoś rozczarowania, które paradoksalnie pozwoli Wam dostrzegać też szanse i możliwości. Coś się rozbiło, coś się skończyło, coś jakby przestało Was tutaj zajmować, bo widzieliście, że to nie ma racji bytu, zauważyliście to, ale trzymacie cały czas w ręku no, te dwa pełne puchary i z tych będziecie korzystać. I to są te Wasze dwa kielichy, które później wykorzystacie w najlepszy możliwy sposób, czyli właśnie no, do miłości bądź do jakiejś umowy. Bardziej myślę, że jednak to dotyczy sfery prywatnej, takiej romantycznej. Karta godziny 10. Zaczynasz jakby tutaj coś na nowo, znowu to zaczynasz, ale tym razem jakby to jest zupełnie inny cykl, bo to jest dziesiątka, czyli coś jednak się zakończyło. Zaczynasz nie korzystając z dotychczasowych schematów, zaczynasz na nowo, zupełnie jakby nowy rozdział w swoim życiu. Dziesiątki będą ważne, 10. dzień miesiąca, godzina 10. Może to oznaczać 10 dni bądź 10 tygodni liczonych od tej chwili. No i co tutaj właśnie ta karta będzie dla Ciebie oznaczała? No właśnie, odbudowujesz się, budujesz swoje poczucie własnej wartości w pierwszej kolejności. Jestem jakby tutaj niezależną osobą, jestem wart miłości, warta miłości. Jestem osobą, która stoi twardo na ziemi, która ma wiele do zaoferowania. Jeżeli ktoś z tego nie chciał skorzystać, to to był tak naprawdę problem tej osoby, a nie mój. No i ostatnia karta to jest czas od 24 sierpnia do 22 września. To jest czas panowania zodiakalnej Panny. Może to być też 6 tygodni, 6 miesięcy, licząc od tej chwili. No i co tutaj właśnie w tym okresie chce być Wam powiedziane, to jest właśnie wrzesień. Wrzesień tam się pokazywał bardzo dobrze dla Was. Tam właśnie się pokazywała ta dwójka pucharów, ta nowa miłość bądź korzystna umowa z naciskiem na nowa miłość. Tutaj mamy rycerza mieczy. Ja myślę, że we wrześniu po prostu pozbędziecie się wątpliwości, przestaniecie analizować, poddacie się uczuciu, poddacie się temu, co do Was przychodzi. Wreszcie jakby bez takiego namysłu, bez analizowania, czy mi się to opłaca, czy mi się to nie opłaca, wyjdziecie z takiego też swojego napięcia i konfliktu wewnętrznego. I na koniec dla zodiakalnych ryb wylosujemy jeszcze jakąś poradę na rok 2021. Zodiakalne ryby. Jakaś porada na rok 2021. I tutaj mamy poradę pomoc, tak? Karta pomocy, bardzo piękne są te karty. Zwracaj się o pomoc, przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Tak, dokładnie. Tutaj nie ma jakiejś ujmy na honorze w tym, że ktoś nam pomoże. Zobaczcie, nawet się zrymowało. I warto o tę pomoc poprosić, niezależnie od problemów, niezależnie od tego, co macie do zrobienia.
Ja wiem, że Wy tutaj wychodzicie z pozycji prawdopodobnie tego cesarza, jeśli on oznacza Was, także no cesarz przecież nie będzie prosił nikogo o pomoc, ale to jest właśnie może przełamanie tego Waszego schematu, że do tej pory nie prosiliście o pomoc, natomiast zaczynacie dostrzegać, że w tym nie ma nic złego, że proszenie o pomoc nie oznacza tutaj jakiegoś po prostu niedołęstwa wszelkiego rodzaju, że to jest po prostu czysta współpraca, że ludzie zasadniczo korzystają nawzajem ze swojej pomocy, że pomagają sobie, że na co dzień po prostu to robią i to jest zupełnie normalne, bo trzeba sobie pomagać, trzeba współpracować. Raz my pomożemy komuś, raz ktoś po prostu poratuje nas. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam wszystkie zodiakalne ryby. Życzę udanego roku 2021. Pozdrawiam jeszcze raz. Do zobaczenia. Pa, pa.